Cześć, witam wszystkich <laughs> bardzo serdecznie z tej strony NDST. A Rico wam też pisze, jak się gra, dobra. Więc dzisiaj zagram Vayne'em. I to jest oczywiście kolejny odcinek z serii Zagrajmy w League of Legends oczywiście. Vayne, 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 Vayne. <laughs> Odważnie zabrzmiało. Hehe, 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 hehe. A tu mój supercik idzie odcenić kartofle. O, on jest świr. RicoWariat Akali pewnie i tak mi derę rozwali. Yo! Okej, jedziemy co do skilli wszystkich, pojedziemy na prędkości, tak. Noba. Okej, pasywka. Vayne bezwzględnie poluje na złoczyńców, wow, czyli na bohaterów. Jeżeli porusza się w kierunku bohaterów, dostaje prędkość ruchu. No to jest dobre, jeżeli kogoś gonimy, jakiegoś Francę, który nam ucieka, to łatwo go złapiemy. Q. Akrobacja. Wykonuje krótko akrobację. Następny atak podstawowy w przeciągu 6 sekund zada dodatkowe obrażenie fizyczne, równe 30% całkowitych obrażeń od ataku. No to jest fajne, fajne na Vayne. Srebrne bełty. To się maksuje jako pierwsze. Co trzeci atak lub użycie umiejętności przeciw temu samemu celowi powoduje zadanie mu dodatkowych obrażeń nieuchronnych, równych 20 plus 4% maksymalnego zdrowia celu. Wow, to się maksuje na Vayne. Jest strong. Potępienie, potępienie. Okej, wystrzeliwuje pocisk i odrzuca. Jeżeli przypuśćmy tutaj mamy typa, tu jest ziomuś, strzelimy go w te drzewka, w tenty. W tenty to wtedy ma lipę, ma stuna plus obrażenia. Okej, ulti Godzina Sądu zyskuje obrażenia od AD. Plus prędkość ruchu zwiększa się od 30 z pasywki do 90. O nie, Kog'Maw ma skina. Fuck, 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 fuck. O, Kog'Maw skin, czyli ja już mogę surrender dać, tak? Dostaję większy damage plus jeżeli użyję akrobacji, jestem niewidzialny przez sekundę. To jest naprawdę strong. Żeby nie było. Jako drugie maksujemy na pewno Q, bo E to jest tylko do odrzucenia, żeby nas nie gonił jakiś dżungler czy coś w tym stylu. Dlatego, żebyście wiedzieli. Oczywiście jest spoko. Zobaczymy, jak mój kumpel się spisze na suporcie. Jak źle, to go wywalę. <laughs> Hehehe. Zdegraduję go do szeregowego.
Hop. Hop, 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 hop. Trzeba coś tu z Kog'Mawem się wymienić damage'em. Więc universe, na na na, can swim. O, to muszę to, tak, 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 tak. No. MSA Dakta. A spaliłem las hita. Bycie kita. Oj, kurde, zapatrzyłem się. Masz tam hita, Johnny? A, on ma do rana, to się uleczy. Cholerny gadzina. No masz. Próba! Wow, nice. Nice, jedziemy. O, jest Hekakakarim. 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 Kucek pony, tak zwany. Kucek pony, oh yeah. Nie! Fuck. Można też użyć do szybkiego last hitowania, ma większy zasięg niż ja, to będzie mnie pewnie pruł, tak? Ale my się łatwo nie damy. Bo nie po to tu jesteśmy, tak? <laughs> On ma do rana, więc się wyleczy dziad. Ale trzeba go harasować, no go nie wyleczy. Ale walony Doran go wyleczy. Więc trzeba tu świrować trochę, tak? Więc tak, przyda mi się na pewno tarcza. Hop. Dobra, gówno mi zrobisz. Good job. A, ja trochę zbyt agresywnie. NDST, ty cioto. Zbyt agresywnie biegasz. No spadaj, Kog'Mawie, masz większy zasięg. To już mi pokazałeś. Pony, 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 wjeżdżasz. Nie no, nie złapiesz go. Fuck. Ale dostał damage, dostał damage. Aj, spaliłem, good job. Aj, a. Spaliłem na hita. Jestem zły. Spieprzaj, Nunu. Będziesz się leczył? Trzeba tego Kog'Mawa przekopać. Poszedł. Snowball. No nie, no poszł won Kog'Maw. Cholerny dziot. Dobra, wracamy tędy. Niech się cieszy, będzie miał więcej farmy niż ja. A to jest nick. Każdy ma podobną farmę, zauważcie. Zianie. No teraz, Hecarim. Yes, I know, yeah, I know, I know. Wow, wow, wow. Aj, flash, poszedł. Piździu. Kurde. Mother, no. Niedobrze. Ale Pony miał dobrą intencję. Ale Kog'Maw z Nunu nie ma, nie chcą się. Nie chcą dać zabić. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Pięknie, First Blood.
Aj, a! No muszę. Aj, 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 good job. Dobra, i tak jest ładnie, good job. Jesteśmy dydakta. Jedziemy tych cieniasów. O, mam asystę. Uuu, duc, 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 duc. Hop. Yeah, mamy farmę. Yep. Hop. Yep. Yep. Oj, fuck, spaliłem. Znowu spaliłem farmę. Spaliłeś farmę. Dobra, muszę się skupić na grze, żeby tu ich rozpierdzielić, tak? Vayne ma bardzo duży damage, nawet gdy nie ma farmy. To jest najlepszy plus. Może mieć na przykład, nie jedziemy nią w atak, tylko w attack speed, czyli od tego jesteśmy niedowaleni. Niedowaleni. Oczywiście budujemy ten itemaszek. Na Vayne jest bardzo strong. Strong, naprawdę jest strong na Vayne. A kogo ma nie? O, Z! Nie zauważyłem jeszcze tego śmierdziuszka. Jest 1-0. Hecarim, dżungli. SS Mid. Fuck! Rico ma większą farmę niż ja. Rico, Rico, ty to świrek jesteś. Masz większą farmę niż ja. In the universe and A zazwyczaj ja mam większą. <laughs> A dobra, nieważne. Głupi kogo ma! Cholero jedna. No dobra, będę jebać leszczy. <laughs> Lol. Lol. No nic, zdarza się. Danke. Jak ja to mam pola schitować? Jak mnie denerwuje ten Kog'Maw? Pod presją mnie ma, skubany. Skubany pod presją mnie ma. Nie ma jak zrobić. Jeszcze attack speed od Nunu jest lipka. A tam jest trzech. Trzech. Z tu jest i tańczy dla mnie. Wiem, widziałem tego Zeda i uciekł w górę. Uważaj, Johnny. Fuck, poszedł. No No i to jest ten zasięg. Tak samo jakby mi się Tristaną na nie wiem kogo. Ale na pewno tak mi się wydaje, że Vayne jest kontrą na Kog'Mawa, ale wiem, samo le, k, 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 o. L, k, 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 r, k, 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 o. L, k, k, l, k, k. Ma większą farmę niż ja. Oh no. It's impossible. Masz. O patrz, to jaki cholerny dziod. Jakiś Dave? Dive, Dave?
Jest dydakta. And you need. Oj! No gdzie jesteś, Hecarim, koniu? A, nam idzie. Fuck, ma ulta. Nie, teraz nie będzie z nim żartów. No gdzie ty tam uciekasz? <laughs> Fajnie wleciał. Bum. Universe. Cisnąć trzeba leszczy. Leszczami się nie pieścić. Leszczami się nie pieścić, a mnie, kurde, Kog'Maw w klepie. Padasz. <laughs> Hehe. Oh yeah. No ale ja go nie zabiję, bo jestem za słaby. Ha! Zabiłem! Uuu, good job. Good job. My robimy te. My robimy te. A co to? Mój support padł? Report. <laughs> Support padł? Report. Ale patrzcie, jest Aatrox, nowa postać na topie. Aatrox na topie. Pewnie wodę tam żłopie. He, he, he. SS2. Boom. Yeah. Nice. 5-2. Nie damy się łatwo zabić, ta? Yeah. To z las hitujemy. Jep, pięknie. Dobra, teraz maksujemy Q. To znaczy jeszcze nie maksujemy, ale już możemy dać punkta. Jep, możemy cofać. In universe, Kog'Mawek idzie sam, a Nunu gdzieś uciekł sobie tam. Janna. Janna, where are you? Nagrywamy to, bang, bang, bang. 1800, a mnie nie stać, więc zrobimy tak, pyk. Tak, tak, geniusz. A ja wiem, jestem geniuszem. Dobra, jedziemy, wracamy na linię. Rozwalić im dynię, hehehe. Ciskamy, okej. Bijemy, bijemy. Uuu, mają pinka. Mają pinka. Nie, nie ma z nimi żartów, widzę. Nie ma z nimi żartów, mam już więcej farm niż Akali, haha, i wszystkich i tak pewnie rozwali. Bo to jest Akali. Uhuhu, a Aatrox kup. Dupa. Ej, zapatrzyłem się. A masz. <laughs> Ale dostał. No, that's a dead burst. Hop. No cholery głupio. Jak ja nie lubię się bić z kimś, kto ma większy zasięg niż moja postać. To jest tak wkurzające. Uuu, dwa trupy, good job. Good job. Ej, ale widzicie, oj tam, oj tam, dobrze, dobrze mu tu kurde idzie. Jako na suporcie.
Masz. Ja chcę tego last hita. Yeah! In this universe. Jedziemy z tym. O, mam tarczę, czyli mam więcej AD. Oh yes, strong. Boom. Dostał damage. No, wow, nice ulti. Ale mi zadał obrażenia też, tak. Rozumiem, o co mu chodziło. Wymianę po prostu. Chciał ze mną powymieniać się tym. No, on mnie tu puszuje, ale to ja czekam tylko na Hecarima, żeby tu podbił. A, moja tarcza jest OP. Uuu, 7-5, oh no. Fuck, myślałem, że tak tak działa. Strong, strong, strong. Muszę poczekać, ong, ong. No chodź. No patrz, jaki to jest zasięg. Fuck. A masz, dziadu. Ciśniemy wszystkich. Boom. Boom. Co mi tu dywan kładziesz, dziadu? I tak cię zniszczę. Ach. No, teraz dżungler. Zobaczymy, co potrafi. Fuck, Wardet. Nie, nic nie będzie. Jest, dosięgnąłem, dosięgnąłem, yeah! O, jednak nie. Poszedł Kog'Maw. O, Hecarim, co ty robisz? Mógłbyś wrócić. No Hecarim, come on, come on, let's go, let's move, let's move. No, dawaj, dawaj, dawaj. Hecarim. Cholera. Nie! Good job, ale spaliłem tam, widzieliście. Dragon. No, można by Dragona się pać. Uciekaj, Akali, bo ty i tak wszystkich nie Stój, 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 stój. Dropaj, dropaj. Nie zabijemy ich, tak? Można by go zabić, prawda, ale... Nie, this universe. No jedziemy, śmierdziuszku. Universe, hej. Dziś ogólnie to tak jak... Ogólnie to fajl jak... No, trochę był fajl, ale... Ja tutaj umiem się dobrze rozstawić i typy nie mają co ze mną zrobić. Yo. Dobra, teraz jedziemy coś na D. No, coś pchnąć by się przydało.
No, coś by się przydało tutaj wepchnąć. <laughs> Wepchnąć. Wepchnąć, okej. Ale co? 0-3 Artox. No nic, no to tak jakby z tych, co widzę. Dobrze grają. Dobrze grają, więc pewnie każdemu zaraz będą... Nie. Dobrze grają, więc pewnie komuś... Pewnie dobrze pomagają. O. To się rymuje. Jep. No nie zlaskituję wszystkiego, a tu kurde ten... Cholera, silny jest ten Kog'Maw. Bang! Tarcza! In this universe is candidates. O, Hecarim! Beautiful, beautiful. Oj, padasz. In this universe is, to jest Vayne, tak, Vayne. Bo Vayne jest op, to każdy chyba wie, że Vayne jest strong. Każdemu wiedzieć chce. Universe, piękny stuny ode mnie i nie ma szans, i nie ma szans, ty. Jest tam Jarvan i Jarvanik, Jarvanik. O, piękny fir i padasz grzomie. Oj, nie mam szans, fokus we mnie. Ale i tak padają, good job team. Tej focus me, yo. I zwalili. No jak mnie fokusują, pewnie zaraz. Wyglobują, ej. Trzeba teraz BC zrobić, albo true. True damage? True damage czy... Nie wiem, zobaczymy. Trzeba mi coś też, coś AD, krwioplicę, nie, krwioplicę zrobię i wtedy będzie większy AD plus moje pasywy plus Q, to nie mają chłopaki. 0,4 Kog'Maw. Jest dobrze. A Arthur robi się tak jak ja. Buduje się. <clears throat> No, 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 heka, heka. Wystrasz go tylko. Wystarczy, że go wystraszysz. No i git. Zrobimy. Tarcza. Pięknie. Ciśniemy, tak? Ten głupi Nunu chce dostać jak ptak. Yo. No, będzie ciężko z Jarvanem, bo on ma... On łatwo będzie mnie mógł zabić. W końcu jak to jest toper, to jest i dżungler, jeszcze może mnie podrzucić i w tą klatkę głupią. Ja to nazywam klatką. Klatkę. No, wiecie, o co chodzi. Jak mnie w to wrzuci, to już mam lipę. No ale dobra. O, jest... Nie, myślałem, że Evelynn. O fuck, trzech.
Sorry, że nic nie mówiłem, ale się tak skupiłem na grze. O, jest tu, no, no. Hehehe, słaby. Słabiaczek. <clears throat> Mam manę. No chodź tu, Janna. Janna, chodź. No, jaka padasz. Tak czy siak byś padła. Padł, sorry. <clears throat> No ale co? No dobrze mi idzie tak na razie. Ja tego nie zrobię, bo nie mam tego HP chyba. A nie, no zrobię, bo chciałem tarczę, tak? Tarcza się musi zgadzać, prawda? In this universe, in music, na na na, padają wszyscy raz, dwa. Koko, koko, euro spoko. Kupię poty, będzie oko. Idziemy pofarmić, bo nie damy się zabić. Dobra, Artox, będziemy tu coś tu próbować z tobą robić. Ale jest ogólnie git, jest git. O, o. Top. Jest Evelyn, Evelyn. Nie lubię tych śmierdziuchów, bo jak się we mnie wpierdzielą, to jest, no, to prawda mam lipę. Nie, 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 nie będę robił rada. Zostawmy Hecarimowi. Temu koniowi. Hehehehe. Ale śmieszna. No to chyba super to jest twój timer, ej. Fuck. Nie mam pojęcia, o której jest drak. Wiem, że ma nogi jak spak. Hehehe. Boom. No fuck, teraz mam damage. To tarcza od... Widzę, że dobry support z Vayne jest Janna. Jest naprawdę strong. No tutaj będzie mi jakiś Dave szedł. Shit. Jedziemy tą wieżę. Bezory. Bezory. Po ile dziś panu ma pomidory, elo. Farmimy, tak? Farmimy. Co wam mogę powiedzieć, jeżeli farmię? Widzę, widzę, że on tam się czai. O. Uciekamy! Uciekamy! Ojejku, jejku, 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 jejku. Nie zauważyłem jej. Po co ci ten mieczyk na Akali? O, jest dobry, kurde, strong. To jest nowa meta.
A zjebałeś. Zjebałeś to, Hecarim. Nie powiem, ale zwaliłeś. No nic, zobaczymy, jak to pójdzie. Jeżeli ja nie będę mnie fokusować, to już przegramy. Tak mi się chociaż wydaje, by the way. Oj, Z. No, no, no. Aj, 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 uciekł tędy cholerny dziad. Aj, Kog'Maw mi tutaj dał tą, jak to się nazywa, dywan czerwony. Czerwony, daltonista. <laughs> Tak, na pewno. Jacha kolo. Jacha kolo. Dawno tego nie słyszałem, odkąd się jak. Ej. No chodźcie tu. No Kog'Maw tu strzeli i będzie elo. No niezbyt dobry pomysł, ale okej. Ja zanim coś tam doczołgam, to siemka. No, daj wuj. Dobra, nie łapiemy skubańca. Fuck, nie zauważyłem tego. Dobra, cofamy. Ja to zlast hituję. Bo przecież się nie marnuje, ej. Ej, farma na topie taka wielka. Nikogo tam nie ma. Artox, kurde! Farma! Farma musi się zgadzać. No, smok. Fuck, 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 fuck. Wayne, Wayne, John Wayne, John Wayne. Mam nadzieję, że wam pomogę tak jakby w miarę pokazać, jak się gra Wayne'em. Wayne. Wayne'em, kurde. Siema. Mam nadzieję. Taką mam małą nadzieję. Hej Karim, o, co tam chcesz ode mnie? Co jest J4? J4, siema. Missy Doctor, Mike, the Mike and the Pum, and universe, and the hej, Mastuna, ej, o fuck, złapie mnie. Heka! Crim. Hecarim. Dobra, zobaczmy, jak Akali go rozwali. <laughs> Akali, Akali, Akali cię rozwali. Więc nikt cię nie ocali, hehehehe. Kupmy Warda. Kupmy Warda albo dwa. Nikt nie będzie bić Kog'Mawa psa. Wow, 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 ratuj! A, prawie. Oj, ratujcie mnie. Wow, good job. Cisnąć śmieci. Dobra, yes. No good job. Good job, team. Good job, team. Mam nadzieję, że... O, są wrajfy. Wrajfy, wrajfy. Wiecie, o co chodzi. Tak, yo, peace. Hopla. Jest on damage już tego teraz Last Whispera. Nie będę robił Infinity.
Nie, tutaj nie będę akurat robił Infinity. Dlaczego? No to wiem, no normalnie się powinno robić na Infinity na Vayne, ale ja nie zrobię. Zobaczymy, jak to pójdzie. Zrobię Last Whispera, żeby mieć tu większy true damage. A jest w ogóle red? Tak myślałem. Przecież byśmy go zaciupali. Zaciupiemy go. A, BRB, okej. Cofasz się, to nie. Lepiej nie. Lepiej nie będziemy się bić, tak? Dobra, tutaj warda piźniemy. No, putnij się. Dobra, zrobimy teraz topa. Topa, topa. Jedziemy tego topa. Aby nie było łopa. Hehe, hehe. No co? Fuck! Chodź. Dobra, padasz. Nie ma, kurde, spaliłem. Lekko spaliłem. O, spaliłem. O tak, dobrze napisałem. Nieważne, szybko piszę, to trzeba szybko odpowiedzieć, tak? Hehe, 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 he. Znaczy, szybko napisałem to dlatego nie napisałem dobrze, tak? No jest J4. Wiem, widzę, tu jest Jorwon. Jorwon czwarty. Jorwon czwarty, pewnie od Marty, he, he, he. O fuck, Akali padła. O, rozpadamy stąd. A, objęć. O, surrender! Nice! Nie ogólnie fajnie, fajnie. Nie spodziewałem się. GG. Dobra, poddali się. Dobra, tu macie naszą tabelę wyników. Będę się starał pokazywać tabelę wyników. Jest 25 do 16 było. I dzięki na razie, cześć, dziękuję za obejrzenie. Jeżeli wam się podoba, możecie dać łapkę w górę. Jeżeli chcecie być na bieżąco, zasubskrybujcie. Dzięki, na razie, cześć. Bang! Pow!